Jesteśmy dzisiaj na warsztatach rękodzieła recyklingowego Legowiska dla schroniska Zrobisz mi legowisko, które organizuje Wegestok Viva dzięki wsparciu Urzędu Miasta w Centrum Organizacji Pozarządowych na ulicy Świętego Rocha. Warsztaty odbywają się 4 listopada, czyli dzisiaj, i jeszcze 8 listopada i 15 listopada w godzinach od 17 do 20. W sali 202 w Centrum Aktywności Społecznej ulicy Świętego Rocha. Zaraz wytłumaczymy Wam, o co chodzi. No.
Nazywam się Sylwia Wojda, reprezentuję Stowarzyszenie Luwia. Tutaj patronatem wydarzenia jest miasto Białystok. Wydarzenie nazywa się Nowe Życie Starych Rzeczy, czyli chcemy zaproponować mieszkańcom miasta, aby nie wyrzucali rzeczy, które są zużyte, stare bądź niepotrzebne, a nadali im nowe życie, jak na przykład tutaj. Co chciałabym tak zaprezentować mniej więcej na szybko, jak wyrobić legowisko dla psów ze starych bluzek.
Mhm. Więc dowiedziałem się, że bluza musi mieć długie rękawy. Najlepiej.
Podstawa bluza, najlepiej bluza może męska, bo jest większa, a wtedy mały piesek się zmieści w takie legowisko i duży.
Tak. Mhm. Mhm.
No jak to legowisko, to najlepiej bluza z długimi rękawami, może być bluza z kapturem, też nikt nie przeszkadza i se poradzimy.
Mhm. Zaraz wytłumaczę, zobaczycie, po co te rękawy są potrzebne.
Tak. Więc, żeby było legowisko, to musi być fragment do leżenia.
Mhm.
Fragmentem do leżenia może być stara poduszka, ale nie musi.
Mhm.
Możemy na przykład, tu może wezmę, wziąć jakiś inny sweter czy bluzę i na przykład złożyć w taką sobie kosteczkę i włożyć do środka jako takie miejsce miękkie do leżenia. Tu akurat mamy starą poduszkę, to sobie ją użyjemy. O. I mamy tutaj leżankę, żeby się nam ta leżanka nie przesuwała, jak piesek będzie tam się przemieszczał, to można sobie w 4 punktach nitką sobie to przepastrygować.
Mhm. Przypastrygować, przeszyć, żeby po prostu...
Tutaj nie trzeba umieć być znawcą ściegów czy szycia, po prostu złapać, zawiązać supełek i wszystko.
Mhm.
No i teraz wiadomo, trzeba tutaj też może zeszyć, żeby ta poduszka nam nie uciekła.
Mhm.
I teraz jakimś innym sobie ciuszkiem będziemy robić wałek, który będzie otaczał ten tutaj taki siennik.
Czyli tak zwane ścianki tego legowiska.
Tak, nazwałabym to właśnie ściankami, żeby jakby piesek nie wypadał, a znał granice swojego posłania.
Mhm. Mhm.
Tu mogą być jakieś małe rzeczy, duże, ścinki, jakieś waty. Na pewno nie papier, bo może zamoknąć, ale po prostu upychamy sobie.
Mhm.
I jak wypchniemy, tu trochę za dużo mi tego weszło, ale po prostu, żeby tak pokazowo, to trzeba sobie też podziałać wyobraźnią i pomyśleć tak, że tu będziemy mieć o, takie ściany.
Pokazać, tak. Mhm. I wtedy jak wypchamy ten drugi rękaw, to po prostu się to zszyje razem i powstanie, tak jak widzieliście przed chwilą, tak naprawdę takie legowisko, jakie możecie kupić w sklepach zoologicznych dla zwierząt autentycznie, <laughs> więc widzicie, sztuczka jest bardzo fajna.
Tak. Tak, zszywa się rękawki. Tak. Sztuczka jest fajna, przydatna, można zrobić dla kotka, dla pieska lub komuś nawet na prezent.
Mhm. Mhm. Super pomysł.
Recykling w Białymstoku.
Zapraszamy w takim razie uczestników, bo mówiłaś, że na poprzednich warsztatach ponad 40 takich legowisk żeście wykonali.
Około 40, tak, myśmy zawieźli do schroniska dla zwierząt, także była to bardzo udana akcja.
Tak. Mhm.
No i taka integracja.
Super, dzięki piękne.
Dzięki.